Na ślubie Tetis i Peleusza Parys z Troi został poproszony o wręczenie złotego jabłka najpiękniejszej bogini. W konkursie wzięły udział trzy z nich: Atena, Hera i Afrodyta. Przepiękne panie, przejdźmy do etapu obejmującego wywiad z każdą z was. Jeżeli zostałabyś wybrana najpiękniejszą, co byś zrobiła? Zapytał Parys bogini. Hera odpowiedziała: gdybym wygrała, przyniosłabym światu pokój i zaopiekowałabym się wszystkimi małymi stworzeniami. Gdybym to ja wygrała, powiedziała Atena, zadbałabym o to, aby nikomu nie zabrakło oliwy, a także upiekłabym dla wszystkich masę ciastek. Jako ostatnia odezwała się Afrodyta. Jeśli mnie wybierzesz, sprawię, że Helena, najpiękniejsza kobieta Grecji, zostanie twoją żoną. Mam nadzieję, że wygram, bo uwielbiam złote jabłka. Parys starannie rozważył każdą odpowiedź, jednak skuszony propozycją orzenku z najpiękniejszą kobietą Grecji wybrał Afrodytę. Wkrótce potem spotkał Helenę i uprowadził ją do Troi. Teraz Menelaus wypowiedział mu wojnę. Do pomocy ściągnęli wszyscy, którzy złożyli przysięgę Tyndareosa, podczas gdy inni przywódcy opowiedzieli się po stronie Trojańczyków. Według augura Kalchasa nadciągająca wojna potrwa długo. Odbicie pięknej Heleny może wydawać się zadaniem prostym, ale na drodze czeka wiele przeszkód. Nie jeden zdąży się zestarzyć i posiwieć, nim w końcu wróci do domu. Agamemnon wyruszył już ze swymi żołnierzami z Grecji, by zaatakować Troję, ale jej mury wzniesione są przez Apolla i Posejdona, są niewiarygodnie mocne. Zmusić Trojańczyków do kapitulacji można tylko prowadząc bezustanne oblężenie. To zaś wymaga zbudowania w pobliżu obozu. Może jednak Agamemnonowi się poszczęści. Tymczasem ty musisz się przygotować do wyprawy, prosząc inne miasta o wsparcie cię jak najhojniejszymi darami.
Jestem Posejdon! Oddaj mi pokłon, a morza będą ci przyjazne.
Zbudujcie mi Czy ktoś widział moją włócznię?
Jestem Hermes. Czcij mnie, a niektórzy z twoich obywateli zasmakują mej prędkości.
Oddaj pokłon mnie, strasznemu Hadesowi, a twe miasto będzie lśnić w słońcu.
Jestem Hermes. Czcij mnie, a niektórzy z twoich obywateli zasmakują mej prędkości.
Oddaj pokłon mnie, strasznemu Hadesowi, a twe miasto będzie lśnić w słońcu. Jakiż inny Bóg dałby ci krakena?
Gdyby tylko zostali zaproszeni na biesiadę do Olimpu, albo na ucztę do pana lub Afrodyty. O nie, to tekst którejś z kobiet. Nie!
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena?
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena?
Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena?
Mury Troi stoją nienaruszone pomimo ataków greckich wojsk. Wszyscy przywódcy Greków zgodzili się, że zbudowanie bazy operacyjnej w Jonii pozwoli na prowadzenie oblężenia Troi i umożliwi powrót Heleny do jej męża. W tym czasie w miastach opuszczonych przez przywódców, którzy udali się na wojnę z Troją, rozlegają się głosy niezadowolenia. W Mykenach żona Agamemnona Klymenestra rozgłasza buntownicze plotki.